O, o budowę, no najpierw o remont mostu, a od pewnego czasu o budowę jeszcze przed powodzią, bo most Nowej Soli, w Nowej Soli, symbolicznie w Nowej Soli, bo on dzisiaj jest w połowie, w, w mieście Nowa Sól, w połowie gminie wiejskiej, no był w stanie coraz gorszym od wielu lat i on wymagał już remontu i te nakłady były szacowane też na wiele milionów złotych. Wczoraj została w Radzie, byłem na Radzie Miasta w Nowej Soli podczas obrad i podjęta została decyzja, też trudna decyzja, gdzie dyskusja była też dosyć żarliwa, ale chyba naprawdę dobra decyzja, żeby jednak w trudnej sytuacji finansowej miasta, bo Nowa Sól nie ma łatwej sytuacji finansowej z wielu względów, to nie czas i miejsce, żeby to analizować, żeby te pieniądze wyłożyć. Oczywiście budzą się wątpliwości tego typu, czy jednak na drodze wojewódzkiej, bo jeszcze raz podkreślam, to jest droga wojewódzka, czy jednak Zarząd Dróg Wojewódzkich poprzez, poprzez marszałka, poprzez instytucję marszałka województwa lubuskiego nie powinien w tym partycypować. Ale to, co już wcześniej padało, dziewięćdziesiąt pięć procent dofinansowania się nie zdarza, to jest naprawdę dużo. Oczywiście kto powinien partycypować w tych pięciu procentach, to moglibyśmy długo dyskutować. Chciałem jeszcze raz podkreślić, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale cały przebieg nowej drogi, budowa mostu będzie się odbywała na terenie gminy wiejskiej Nowa Sól, nie w mieście. To nie będzie most Nowej Soli, ale to nie o to chodzi. To jest kwestia analizy tego, komu ten most będzie służył, a będzie służył wszystkim. I to, co zostało powiedziane tutaj wcześniej, to jest trudna decyzja i dla powiatu, który też przecież nie ma budżetu jakiegoś ogromnego, a szczególnie dla miasta Nowa Sól, jest trudna, ale dobra. Ten most po prostu trzeba wybudować, bo on będzie służył wszystkim. I teraz bardzo ważna rzecz, o której powiedział pan Petelka, chciałem wyraźnie to podkreślić. Proszę Państwa, my możemy analizować budowę mostu na obecną sytuację, jaką mamy. To jest jedna analiza, jaką on będzie pełnił rolę wzdłuż drogi wojewódzkiej, obwodnica i tak dalej, i tak dalej. Możemy to analizować, ale musimy analizować sytuację, w której powstałaby kopalnia miedzi. To jest sprawa odległa, ja już tu byłem, tłumaczyłem Państwu, że to nie jest kwestia z dnia na dzień, to potrwa do samej decyzji dotyczącej budowy kopalni, to jest około mniej więcej cztery lata, czyli decyzja o budowie kopalni zapadnie nie wcześniej niż za cztery lata. My nie wiemy, czy ona powstanie. Ale jest bardzo duże prawdopodobieństwo, bo przy w tej chwili sytuacji surowcowej na świecie, rosnących kosztach miedzi, bez względu na to, kto tą kopalnię będzie budował, czy to będą robili Kanadyjczycy, Lumina kanadyjska, czy to będzie robił K G H M, Dla nas, dla mieszkańców regionu to już ma trochę drugorzędne znaczenie. Ważne, żeby taka inwestycja ewentualnie powstała, ale ona będzie rodziła niesamowite, niesamowite skutki dla całego regionu, dla miasta i trzeba brać to pod uwagę. Pamiętajcie Państwo, że no, powiat jest częściowo przedzielony, może nie dokładnie na pół, ale linią Odry i ten most będzie pełnił gigantyczną rolę i też trzeba brać to pod uwagę, że miasto wykłada największy wkład, jeśli chodzi o te pieniądze, ale gdyby kopalnia miedzi powstała, to największe korzyści będą czerpały gminy, które są po tej drugiej stronie Odry, czyli gmina wiejska Nowa Sól, gmina Kolsko, gmina Siedlisko. Tam największe profity będą po tamtej stronie. Nowa Sól na kopalni miedzi zyska najmniej, dlatego że miasto jest o bardzo małej powierzchni, Nowa Sól nie ma gdzie się rozbudowywać, ale to nie, nie chodzi o to. Korzyści z takiej inwestycji będą czerpać wszyscy. Miasto w jakiejś części też, ale najwięcej te gminy, które są po drugiej stronie Odry. Proszę też zauważyć, jak się będzie odbywał ruch samochodów. Jeżeli powstanie tam inwestycja, która będzie generowała około pięciu tysięcy miejsc pracy po tamtej stronie Odry, to proszę sobie wyobrazić, z czym to się wiąże. Z ruchem kolejowym może też, ale ja bym tego ruchu kolejowego nie przeceniał, tak? Dlatego że dzisiaj po pierwsze to jest zupełnie inna technologia niż, budowa, niż znana nam kopalnia miedzi K G H M-u, to jest zupełnie coś innego, więc to trzeba brać pod uwagę. Ale będzie generowany ruch samochodów ciężarowych gigantyczny. Obwodnica Nowej Soli będzie pełniła no, bardzo ważną rolę. Węzeł na S trzy w Nowej Soli będzie grał, odgrywał bardzo ważną rolę. Oczywiście węzeł Nowe Miasteczko również, bo Nowa Sól, Nowe Miasteczko, tak go scharakteryzuję, który też będzie tą ważną rolę odgrywał. Proszę sobie wyobrazić, co się będzie działo, kiedy powstanie inwestycja warta dwadzieścia sześć miliardów złotych, gdzie zatrudnienie znajdzie pięć tysięcy osób i będzie ona ulokowana po drugiej stronie Odry. Oczami, oczy, oczyma wyobraźni proszę sobie to gdzieś tam spróbować wyobrazić i zobaczyć, jak to będzie działało. Ten most jest niezbędny, on jest potrzebny jak powietrze dla naszego regionu. I uwa- uważam również, że może pozostałe gminy powinny też w jakiejś części partycypować, bo to nie jest kwestia tylko i wyłącznie Nowej Soli albo, albo gminy wiejskiej Nowa Sól. Wszystkich gmin, również po tej drugiej stronie, bo oddziaływanie tej inwestycji będzie ogromne również i na Nowe Miasteczko, tak, i na Kożuchów, tak, i na wszystkie miejscowości, które są po drugiej stronie. Więc to budowa mostu trzeba analizować w tym kontekście. I to, co pan starosta powiedział, dziewięćdziesiąt pięć procent dofinansowania już się może nigdy nie zdarzyć, więc trzeba z tego skorzystać. I jeszcze jedna na koniec taka uwaga, czy moje marzenie, które miałem od, od wielu lat i o, o tym rozmawialiśmy i może kiedyś uda się zrealizować. Obwodnica Przyborowa.
Tak? Bo wybudujemy nowy, nowoczesny most o dużej przepustowości, gdzie rzeczywiście on będzie generował coraz większy ruch, a przy budowie kopalni no to będzie ten ruch gigantyczny, obciążenie obwodnicy nowosolskiej, węzła i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze raz powtarzam, korzystać na tym będą wszyscy, a najbardziej gmina wiejska Nowa Sól, bo po tamtym, może Kolsko, bo dokładnego punktu lokalizacji nie znamy, ale te gminy z, z, z tamtej strony. I, I ta inwestycja bardzo ważna, ten most by nie wytrzymał, wszyscy wiemy doskonale, tak? Który dzisiaj jest, który w czasie powodzi dostał naprawdę dodatkowego, znaczy dodatkowe zniszczenia, bo tiry, które stały na moście na czerwonym świetle, doprowadziły poprzez drgania do tego, że ten most był coraz słabszy i ten nowy most musi powstać. Oczywiście trzymamy też kciuki za most w Bytomiu Odrzańskim, który no, będzie no, też bardzo ważną inwestycją, bo on ożywi zarówno Bytom Odrzański, jak Siedlisko. I te inwestycje, a z tego co rozmawiałem przed chwilą, też jest planowany most, budowa nowego mostu w, w Głogowie, czyli ta przepustowość się zwiększy. I kończąc, ta inwestycja jest niezwykle potrzebna. Oczywiście, że dobrze by było, gdyby województwo się dołożyło do, do inwestycji na, na ścieżce, na drodze wojewódzkiej, ale te dziewięćdziesiąt pięć procent ze strony władz województwa lubuskiego to też jest ukłon i w naszą stronę, ale jeszcze raz powtarzam, i w swoją. Bo jeżeli powstanie kopalnia miedzi, to będzie okręt flagowy nie tylko gminy wiejskiej Nowa Sól, nie tylko miasta, nie tylko powiatu, ale to będzie okręt flagowy całego województwa i będzie odgrywał niesamowitą rolę. Więc na koniec powinniśmy pójść za ciosem, panie starosto, i powinniśmy lobbować za tym, żebyśmy kiedyś w przyszłości realnej doprowadzili do budowy obwodnicy Przyborowa, bo ta obwodnica Przyborowa będzie bardzo, bardzo, bardzo istotna przy tym natężeniu ruchu. Gdyby ta inwestycja kopalni miedzi powstała, to wszystko to są naczynia połączone, bardzo ważne. I na koniec jeszcze raz, ja się bardzo cieszę, że te ogromne pieniądze się znalazły, bo most na Odrze spowoduje to, że no, i rozwój Nowej Soli, i całego powiatu stanie się faktem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. Dziękujemy za.